Baseny pozamykali, mam problem. Trochę na rowerku jeżdżę.
No tak, bieganie się może przydać.
Kilka pompek, no mamy radę.
Yy, ale no właśnie wracając do tego, czy masz nowego trenera, czy, czy zostajesz, czy zostajesz P T?
Słuchaj, no raz gdzieś tam sobie jakiś worek zamontowałem w domu, no, no uderzam, staram się jak mogę, no.
Okej. No to gdzieś tam y, odbijając od y, sportu u ciebie, Mateusz, y, no to przejdźmy do twojego sparingu.
A przepraszam, przepraszam, bo tutaj y, poddałeś pod, pod wątpliwość umiejętności mojego taty, tak? Y,
Absolutnie, w życiu, człowieku, przecież ja pierdzielę.
no ale zrobiłeś to.
No absolutnie, człowieku, przecież twój tata jest, człowieku, szkoleniowcem P cztery.
Nie, bo powiedziałeś, że jak, y, że jak ktoś... Mo- no o, tutaj właśnie tak. E, z, z mojej strony nastąpiła pomyłka na ostatniej konferencji. Mój, tak, to, to nie jest, y, mój tata nie ma stopnia P cztery, tylko G cztery.
To wyprosty, koniecznie. Ej, słuchajcie, a to jest, nie wiem, konferencja o jego tacie, czy o nasz i o naszej walce?
Y, to jest... Ale nie, nie, nie wiem, czy zauważyłeś, dopiero od piętnastu sekund rozmawiamy o moim tacie.
Bo ja, bo... No nie, no chyba cały czas. Ile razy powiedzieli dzisiaj mój tata?
A co, zazdrościsz relacji?
Słuchaj, na pewno zazdroszczę, stary.
No, no właśnie.
<laughs> Dziękuję ci, tato, że jesteś tu ze mną.
Szy, szyder... Oj, Areczku, ja... Z...
Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie.
Wiesz co, jakbym był frajerem, jakbym był, fra... jakbym był frajerem takim jak ty, to poru...
O, co, kim jestem?
to, to jesteś frajerem, tak.
Frajerem jestem? Kim jestem, kurwo?
Nie, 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 nie!
Jebana? Co?
Fra...
Panowie, spokojnie, spokojnie,
Frajerem.
Ty jesteś frajerem.
spokojnie.
Jesteś zwykłym frajerem.
Spokojnie.
No.
Ty wiesz, co znaczy to słowo w ogóle?
Oczywiście.
Hm.
Jesteś frajerem.
Wiesz, że żarty się teraz kończą za to, co powiedziałeś.
Jesteś zwykłym.
Jeszcze raz to kurwa powtórz, no. Powtórz to jeszcze raz.
Jesteś frajerem.
Patrz.
Nie, panie Jacku, bardzo bym prosił, żeby...
O paju. Jest. Nie boję się, gdy ciemno jest.
Tutaj mamy bardzo napiętą atmosferę.
Spokojnie. Puści...
Eee...
No także frajerzyna się tutaj odpaliła, widzę. Dobra.
Dobra, gadaj sobie.
E, teraz tak.
Nie pozwolę ci na moją rodzinę wjeżdżać. To po pierwsze.
Ale poczekaj.
Po drugie, dlaczego twoja mama napisała w poście o moich rodzicach?
Ej, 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 ej. Ej, kolego.
Dlaczego, jak moi rodzice nic o was nie wspominają?
Ej.
Ja cenię swoją prywatność osobistą, kurwa, i nie pokazuję ani mojej dziewczyny, ani mojego brata.
Ja powiem... Znowu mi przerywasz, chłopcze.
Zamknij mordę teraz.
Chłopcze.
Zamknij teraz, kurwa, mordę, bo zaraz się skończy, naprawdę.
O Jezus, o Jezus.
Zaraz się skończą żarty, a twój stary zaraz też dostanie lepca.
O Jezus. O!
Obydwoje, bo to są już, kurwa, jaja normalnie, co wy robicie.
Dobry jest, dobry, dobry jest.
Chcecie mnie wyprowadzić z równowagi, naprawdę?
Dobry jesteś, no.
Bo prawie wam się udało. Nikomu się chyba jeszcze nie udało tak mnie wyprowadzić z równowagi jak was.
No, dobry jesteś, dobry frajerku jesteś, dobry, dobry.
Jeszcze raz to kurwa powiem. Ej, Boxdel, jak jeszcze raz to powie, to ja mu zapierdolę i stąd wychodzę. Mówię ci od razu.
Mateusz, proszę, żebyś nie używał tego.
I macie zejść z mojej rodziny, kurwa, bo ja, to twój tata atakuje mnie, twoja mama też mnie atakuje, ale do niej nic nie mam.
Ale za to, co mi... Za to, co... Za to...
Ja nie odpowiadam, bo wiem, że to twój tata pisze z jej konta.
Za to, co... Za to... Za to, co mi zrobiłeś w dwa tysiące siedemnastym, jesteś fra frajerem do końca życia dla mnie, rozumiesz?
Człowieku, za to, że ty w to wierzysz, to jesteś frajerem swojemu ojcu. I do końca życia jesteś, naprawdę, do końca życia.
I, i teraz... I teraz, i teraz tak, bo...
Bo ja, ja naprawdę ci pomagałem nie raz, kurwa, nie raz.
Zakończmy temat i nie uż...
I teraz tak, yy, kończąc wątek. Nie dał mi dokończyć. Powiedziałem, że ja nie jestem frajerem takim jak on i nie poruszam tematów jego rodziny.
Ale twoja rodzina mnie atakuje, to ja muszę atakować, ja się od... ja tylko się bronię, stary.
Ciebie, ciebie.
Twoja rodzina mnie atakuje, zarówno tata, jak i mama. Atakują mnie w postach, oznaczałem, musiałem ich zablokować, bo dziennie miałem wiele, kurwa, człowieku, oznaczeń. Czy ty wy jesteście normalni? Moi rodzice nic w ogóle się do tego nie...
No nie wiem.
Dlatego proszę cię, kurwa, nie mów o nich.
Ale ja powiedziałem, że właśnie, właśnie, że nie mam takich, ta, takich wiesz, pi, takich pi, pi, pierwiastków frajerstwa jak ty.
No i bardzo, no i bardzo dobrze. A co zacząłeś mówić na konferencji? Nie masz pierwiastków frajerstwa?
Nie mam, nie, nie mam, nie mam pier...
Popatrz, jak ty wyglądasz. A co masz takie źrenice w ogóle powiększone?
Nie mam... <laughs> Nie rozśmieszaj mnie, chłopaku.
Stary, no patrz, jak pięciozłotówki, kurwa. No nie, to już wszystko wiadomo.
Nie rozśmie... No nie rozśmieszaj mnie, dobra, bo teraz to lecisz już po bandzie, kurwa.
No nie lecę po bandzie. Po bandzie to polecisz, lecisz zawsze ty na wszystkich imprezach.
Yy... No, dobrze.
Dobrze, dalej przejdźmy.
Będzie, be, będzie kara, oj, będzie kara.
E, W twoim...
Sta we, chłopie, straszyć to sobie możesz, wiesz.
Jeszcze w tym tygodniu będzie kara.
O, w tym tygodniu będzie jeszcze kara.
Znaczy, nie z mojej strony.
No to oczywiście, że tak. No przecież z twojej strony ty nie możesz nic.
Poznasz świat.
Ze strony twojego taty na pewno.
Poznasz, poznasz świat, poznasz świat, którego jeszcze nie znałeś.
Przecież co ty możesz zrobić mi? <laughs> O Boże.
Ale się... O.
Tutaj e, chodzi o ten wór, tak?
Tak, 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 o wór, dokładnie, wór. A czy złota, czy, czy jakiś inny, to już wszystko wyjdzie już niedługo.
Nie jesteś w stanie rozwinąć tego, nie możesz.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Dobrze, no to zanim przejdziemy do...
No ja tylko jeszcze, jeszcze ten, właśnie no tutaj, tutaj wyskoczył z łapami, z, z nienacka, jak ostatni frajer zresztą.
Nie znienacka, bo widziałeś, kurwa.
Eee... A, <laughs> bo...
Tak, bo trzeba zrobić unik, przecież ćwiczysz, trenujesz.
A, widzisz, udało się, kurwa. Zajebałeś mi na zegarek.
Słabo Krav Maga. No.
Uderzyłeś, przepraszam. A, za, za kolokwializm. Eee, dokończę, widzisz. No i z racji tego, że ja nie, nie mam pierwiastka frajerstwa, nie poruszam...
Nie będziesz mi wjeżdżał na rodzinę, jak mi wjedziesz, od razu dostajesz, od razu dostajesz od razu szklanką albo lepa następnym razem.
Posłuchaj mnie, ale,
Mówię ci od razu.
Nie, ale proszę was,
I dlatego to się stało. Tylko dlatego, że wspomniałeś o mojej rodzinie.
ale czy
Tylko dlatego.
synapsy ci pracują, czy nie? Co ja ci powiedziałem? Że nie mam pierwiastka frajerstwa i nie, i nie będę poruszał tematu twojej rodziny, o której ja wiem i ty wiesz.
Ale już poruszyłeś.
Ale w jaki sposób?
No i teraz poruszasz cały czas.
Ale czy, czy wchodzę głębiej?
ale...
Dobra, wyjdźmy już z tego. Proszę cię, Boxdel, proszę cię.
A, mo, a, a nie zrobię tego, właśnie z tej, tej, z tej przyczyny.
Proszę cię, Boxdel, proszę cię, proszę cię,
Yy,
Bo, bo, bo nie, bo nie.
proszę cię, proszę cię, proszę cię. Dobra, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej.
A mógłbym polecieć pod... pod...
O, jakbyś mógł polecieć, ja pierdzielę, jak cały internet leci z wami, tak? Tak mógłbyś polecieć.
yy,
A, dokładnie tak. Ale nie zrobię tego.
Nie zrobisz tego, no bo nie zrobię.
Bo mam zasady i honor. W, przeciw, w, przeciw, w, przeciwie, w przeciwieństwie do ciebie.
<laughs> Ty masz honor i zasady.
Tak, frajerku.
O, w...
yy,
powiedziałem coś, jeszcze raz, kurwa, powiesz. Jeszcze raz.
nie mówmy już o, o... Nie używajmy epitetów, epitetów frajer, ale jedną rzecz muszę zapytać na pewno, bo nie...
Ale ja się ciebie nie boję. Ty nie jesteś groźny, Areś.
Stary,
Ty nie jesteś groźny.
nie zgrywaj, że kozaka przy tacie. Dobrze, że tata z tobą przyszedł.
Tak?
Mm.
O. Ale się
Yy,
Ale odgrywasz, nie?
odpaliłeś.
Ale odgrywasz rolki, ale odgrywasz rolki.
Ale się odpaliłeś, co?
No przejdźmy dalej, przejdźmy.
Odpaliłeś się.
dobrze, yy, wydaje mi się, że najlepszym przerywnikiem.
Odpalił się, Aruś, brawo!
W pościeli, w której kiedyś piłem tani drink, yeah, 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 yeah. Poduszki były mokre, bo bluesy. Ej, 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 ej. Tanie wino na prześcieradle plamy krwi. Ej, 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 ej. Może zostać na noc.